Siemaneczko widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj jedziemy. Ogólnie czekajcie, pokażę wam, co ogólnie zrobiłem poza odcinkiem. To pole, tutaj co to pole właśnie jest nasze naprzeciwko. Tu jest posiany owies, chyba dobrze pamiętam, tak? Owies jest elegancko odkwaszony. Tu mamy pszeniczkę. No zobaczcie ogólnie, jak to wygląda. No dzisiaj zajmiemy się nawożeniem tego pola i tutaj tego pola, co było siana soja, a chwastów, a chwast trzeba będzie zrobić na tym. Okej, wtedy po soi. Dobra, to tak, słuchajcie, ja się wtedy tepam do tego, do ćwarkiem żeśmy robili już na poprzednich odcinkach, więc nie będziemy dzisiaj nim robić. Dzisiaj masejem może, masejem, no. Masejem sobie porobimy. Tylko najpierw sprowadzę wtedy sobie tam kejsika z pola i później sobie go poza odcinkiem umyję. Się możesz tu rozkładać od razu. I wtedy pracownik zacznie od wróci, dobra? A my wtedy weźmiemy case'a, koguciki załączamy i wtedy jedziemy. Tam go postawię sobie, bo będziemy go na pewno myć. No bo siewnik do kukurydzy zakończył robotę, jak na razie. Zakończył pracę siewnik do kukurydzy. Tutaj, słuchajcie, mam karciera, gdzieś tu mam karciera. Gdzie jest karcher? O, jest, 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 jest. Dobra, i wtedy to mamy zrobione, idziemy. O, ładowarka ogólnie jest na firmie tej naszej. Przewinąłem jeden miesiąc, abyście nie wiedzieli. Miesiąc jeden jest przewinięty. Czekajcie. Tutaj krówki, owieczki. Trochę już wełny narobiły, widzę. Małe są. O, to idziemy zobaczyć ogólnie. Nawet nie wiedziałem. Przędzalnia, wełna. Pomału, o, to będzie wolnawo dosyć robiło, to jakoś szybko że chyba nie będzie robić. Tutaj buraki. Idziemy wtedy do owieczek zobaczyć, jak to tam wygląda u nich.
Małe, są malutkie owieczki. Teraz pełna obora jest. Teraz słuchajcie, jest pełna obora. Dobra, słuchajcie, widzimy się za chwilę, bo widzimy, słuchajcie, się po prostu za chwilę. Dobra, jesteśmy już po cięciu, więc trochę mnie bele, dobra. Bierzemy sobie wtedy Masseya Fergusona. Kurde, pasowałoby go umyć. Dobra, słuchajcie. To ja go umyję i wtedy widzimy się. Dobra, słuchajcie, umyłem ciągnik elegancko, cały zestawik. A teraz siejemy, rozsiewamy ten nawóz w końcu. Już w tym czasie, kiedy ja go umyłem, zanim wróciłem, wszystko porobiłem, to Deutz Fahr skończył pracę. Więc teraz on tak naprawdę nie ma co robić. Gdzieś tam chyba stoi w którymś miejscu. Ale o, tam właśnie stoi. Jak widzicie. Ciągnik umyłem, ale szyby się źle umyły. Z tego co widzę, bo są na dole takie jakby zacieki czy coś takiego. Jakby były brudne jeszcze. Ale no dobra. Ale zobaczcie, to jest, to nieładnie wygląda. Tu jest zasiane tak, a tam jest tak zasiane. I to zobaczcie, jak to nie ładnie wygląda. Dobra. I co, słuchajcie, tam jeszcze? Co mam, słuchajcie, wam powiedzieć? Jeśli nam nawozu braknie, no to wtedy pojedziemy tam, wiecie, na firmę, tam na sklepik, znaczy na jaką firmę, na sklep pojedziemy i tam kupimy nawóz. Dobra. Dobra. Pole wtedy będzie skończone i możemy w takim momencie jechać tam na łąkę. Nawóz dalej tam rozsiać właśnie na łące nawóz. Dobra.
Jedziemy na tą pole. Znaczy, najpierw pojedziemy na sklep, żeby nawóz kupić, no bo ponieważ mało, nie wystarczy nam tego nawozu. Ja włączyłem kierunek, wyłączyłem go, nie? Ogólnie powiem wam jedną rzecz, która mi się podoba w tym Maseju, że jak on jedzie z górki, wtedy on se schodzi z obrotów. I to mi się podoba bardzo w nim. A ten rozsiewacz trochę wygląda przy nim taki mały. Nie uważacie? Ja tak uważam. Na przykład tak. Teraz, o, jak fajnie schodzi z obrotów, nie? I zresztą to jest słychać, nie? Ogólnie. Takie coś właśnie, takie schodzenie z auta, takie zium, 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 zium. I co, i co, i ty czekajcie, teraz na sklep zjedziemy. No, moje maszyny jeszcze są. Dobra. I wtedy mam praktycznie pełniutki rozsiewacz i wtedy mogę zmykać. GPS-ik tu mamy. Tu jedziemy. A to trzeba nie, to jest tutaj chyba. Nie, dobrze jechałem? Dobrze, dobrze jechałem. Chociaż nie wiem w sumie. Jedziemy prościutko i teraz będzie w prawo. I tu, słuchajcie, mamy naszą dużych rozmiarów łąkę. Dobra, wtedy możemy rozsiewać. Mamy 5, mamy, czekajcie, 7 ponad minut, 8 minut mamy odcinka.
Nie wiem, zobaczymy, coś tam może jeszcze byśmy... W sumie teraz nie ma co pracy ogarniać. Teraz to myślę, że będą tylko żniwa, więc myślę, że jakbyśmy wrócili na przykład do domu, to wtedy możemy wziąć jakiś... Poszczepać ogólnie maszyny. O właśnie, jest maj, a my nie mamy, słuchajcie, kombajnu. Ja myślałem nad zakupem. Dobra, to zrobimy tak, że na te żniwa kombajny, na przykład zrobimy jakieś ze 4 sztuki, że będę wypożyczał, nie? Te właśnie kombajny, że będę wypożyczał, te, jakby, że weźmiemy kombajny na testy, na przykład i co tam, na przykład ile będzie za żniw? Za 3 odcinki myślę będą. 3, no może 3 na pewno myślę, że będą skoszenia. No, więc może weźmy i wtedy, słuchajcie, zrobimy ankietę i wybierzecie, który wam kombajn najbardziej się podoba. No i tak ja myślę, że coś, żeby było wtedy dobre. I pamiętajcie, że, a właśnie, bo ze żniw będą, to wtedy, słuchajcie, muszę przygotować więcej kombajnów, bo ze żniw, na żniwa takie potrzebujemy 3, a później będą jeszcze żniwa soi, więc no, to muszą być 4 kombajny. Chyba że słuchajcie, jakiś się nam trafi kombajn na promocji, to wtedy byśmy kupili, nie? Jeśli będzie oczywiście nie za jakiś bardzo duży. Myślę, że już było rozsiewane. No to tu jest rozsiane? Czekajcie. Aha, tylko. Dobra. Wtedy mamy wszystko porozsiewane. Mamy ponad 10 minut odcinka. Ponad 11 minut odcinka. Wiem, co teraz będziemy robić. Pasowałoby przewinąć, a czy dobra, to wtedy przewiniemy czas. Najpierw zepniemy transporty. Zepniemy transporty właśnie na samym początku. Kajsik jest, trzeba go umyć. Kajsa nie, Kajsa umyłem. Kajsa umyłem. Teraz pytanie, który ciągnik będzie szedł do czego?
Który ciągnik do czego by szedł? Dwa do przyczep. To w sumie jeden myślę, że mógłby nawet wystarczyć. Takich dużych naprawdę teraz pójdzie nie mamy, nie? A to dwa zepniemy. I wtedy przewiniemy do żniw, ale dzisiaj, słuchajcie, nie będzie żniw. To na pewno. Tutaj postawimy sobie. I a właśnie, jeden ciągnik pójdzie do pracy, to myślę, że case poszedłby do pracy, bo case i case to wtedy dobrze, fajnie będzie nadpasowało. Odczepmy rozsiewacz. I wtedy tak, Masej myślę, że mógłby iść do tamtej, nie do tych przyczepek. Chociaż w sumie do tych może iść. Myślę, że pójdzie do tamtej innej. Tak, wtedy. I mamy jeden transport gotowy. Pasowałoby go umyć. Dobra. To go umyjemy wtedy, ten transport. Ten transport wtedy zapniemy. Czekać, zobaczymy. Czy coś mam do roboty jeszcze. Skład gleby. Nie, moje pola nie mają nic. Więc tak, Kejsika byśmy odstawili. Na pewno. O, trochę brudno, to by znalazłem w sumie. No bo pytanie pierwsze od was pewnie będzie, dlaczego ja mam tak dużo kasy? A no ja już wam mówię, czemu mam dużo kasy. Wióry. Wióry, bo ten teren, co to widzicie, słuchajcie, wszystko było takie laski, były takie inne rzeczy. Tam właśnie jak są owce, tam samo było tego lasu trochę dużo. No i żeśmy, my te... Ja słuchajcie, żebym właśnie skasował tego lasu. Tu postawimy tutaj silniczek. Ja ten las skasowałem. Ja ten las ogólnie skasowałem. No i nie mamy go. Zresztą trochę tam lasek jest taki fajny, ale to myślę, że to nawet fajnie wygląda. A to można w sumie wziąć i podczepić i to tak jakoś tam. No to coś to jest.
Bredla. Bredla. Dobra. I wtedy odczepiamy. I jedziemy kejsikiem po praskę. Zapniemy do niego prasę, tak jak w tamtym roku w sumie, jak jeszcze nie nagrywałem, to w tamtym roku właśnie kejsik przyszedł na gospodarstwo na siewy owsa. I też właśnie później jakby siewnik przyszedł nowy i prasa chyba nowa chyba też jest. Tego co mi się wydaje. To u mnie to jest dużo, nie? U mnie to jest, powiem wam, że to jest naprawdę duże odkrycie, bo jak ja mam nową maszynę, to jest naprawdę bardzo duże odkrycie. Właśnie, słuchajcie, po to jest taka wiatka, żebyśmy sobie mogli na przykład tutaj wcofnąć ciągnikiem. Nie, nie odpinaj się, nie odpinaj się. Chciałem wyjść i sobie te wrota otworzyć. Po to jest właśnie taka wiata, żebym ja sobie mógł takim na przykład ciągniczkiem tam jechać. Ogólnie odpowiem wam, że obciążniki mam fajne, bardzo mi się podobają obciążniki, bo mogę mieć nazwy jakby marek, którym jeżdżę. Na przykład Deutz-Fahr czy takiego. Ja w Deutz-Fahrze mam i zwykły, ponieważ był ten obciążnik kupowany wtedy, kiedy jeszcze nie miałem. Kiedy jeszcze nie miałem. Dobra. Kiedy jeszcze nie miałem. Niczego nie miałem. Kurde. Dobra. Otwara. No nie, dobra. Trzeba go ogarnąć przecież. Tylko wtedy trzeba też na szerokie przerobić opony od razu. Czego nie miałem? Jak jeszcze nie miałem tego właśnie wygranego. Tego w Deutz-Fahrku jest taki inny. Ale też fajny, 2,5 tony. Ma 2,5 tony właśnie, a tamte mają 1,8, nie? Kurde. Umyjemy Deutz-Fahra pierwszego. Ogólnie powiem wam, że mam takiego innego fajnego Karchera od Stihla, ale tutaj mam oryginalnego, droższego co prawda. Który jest gorszy? Po pierwsze ma mniejszy przewód, a po drugie no, bo gorzej myje. Tamten myje szybciutko, a ten myje tak dosyć wolno.
A nawet to nie myję teraz mi tego. Czemu tego mnie szczytujesz? Teraz szczytuję. Dobra, myjemy. Wstawię go to od razu tam do tego. Do wiaty. Nie chcę tego, tylko chcę do tego wsiąść. Kurde. Tutaj sobie postawimy w tej wiatce tutaj, właśnie. Niech stoi. Albo nie, czekajcie, jego się... Dobra, niech się on tam się odpala. Ładowarka się przyda. Przyda się chyba. Ten się odpala. Ten się odpala, ten się odpala. Dobra, to idziemy wtedy tym. Dobra. Codziennie sobie tu jedzie. Ja biorę tego, żeby umyć. Konika nie trzeba myć, bo ciąg tam jeszcze jest. Rzepy są nieumyte. Są brudne. Rzepy są brudnawe. Dobra. Myjemy. Robimy teraz puco puco. Dobrze, umyta przyczepa jedna. I teraz będzie druga przyczepa umyta. Mamy tam ponad, słuchajcie, 20 minut odcinka, więc idziemy wtedy spać. Zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy. Jak teraz? Jest co jest na promocjach? Beczka to nie. Dobra, w czerwcu nie mamy jeszcze chyba nic, nie? Raczej wzrost w fazie gotowe do zbioru. Trawa jest, a to trawa dopiero ma drugi poziom, to wtedy nie. Teraz myślę, że będzie do zbioru ten pszenica i owies.
Dać sobie przodu, nie będzie mucić. Komputer jest, ten header jest, ale nam się to nie przyda. Dobra, tego odstawiam. Dwie przyczepy mamy. Ładowarka tam na razie stoi. To słuchajcie, to jeszcze porobić. Zboża doszły? No, doszły, doszły. Są gotowe do zbioru. A niestety na promocjach patrzyłem, dobra, zapomniałem. Owies i ten. Dobra, słuchajcie, także w tym odcinku to by było na tyle, także na razie, cześć, pa, pa.